Witaj, nazywam się Artur Tomczak i w tym kursie postaram się nauczyć Cię posługiwać programem Dynamo w stopniu, który pozwoli Ci na tworzenie własnych skryptów, które będą automatyzować pracę, wspomagać modelowanie parametryczne czy obróbkę i analizę modeli Revit. Na co dzień pracuję w dziale konstrukcji w firmie Buro Happold, gdzie korzystam z Dynamo praktycznie codziennie, żeby automatyzować swoją pracę lub osiągać rzeczy praktycznie niemożliwe do zrobienia ręcznie lub zajęłyby naprawdę wiele czasu. I czym jest Dynamo? Dynamo jest środowiskiem do programowania wizualnego, czyli służy ono do programowania, ale nie będziemy korzystać za bardzo z takiego kodu pisanego linijka po linijce, nie będziemy korzystać z funkcji pisanych tekstem. Raczej będziemy posługiwać się tak zwanymi węzłami, czyli prostokątami, które reprezentują daną funkcję, a informacje będziemy przekazywać poprzez podłączenie swego rodzaju kabli. No i taki najprostszy skrypt utworzony przy pomocy Dynamo posłuży nam do mnożenia dwóch liczb. Wygląda on następująco. Mamy tutaj dwa suwaki i jeden węzeł służący do mnożenia, a między nimi mamy właśnie połączenia za pomocą kabli. No i dzięki takiemu połączeniu Dynamo wie, że teraz ma pomnożyć zmienną x oraz y, którą otrzymuje z tych oto suwaków. No i w rezultacie otrzymujemy wynik. Oprócz operacji matematycznych możemy Dynamo wykorzystać także do tworzenia geometrii, odczytywania parametrów z modelu. Możemy także definiować takie parametry w modelu Revit, ale także będziemy w tym kursie generować konstrukcję hali, będziemy także kolorować elementy w widoku na bazie poszczególnych kryteriów, będziemy także eksportować zestawienia do programu Excel i dowiemy się, w jaki sposób możemy szybko w naszym modelu zamienić wszystkie litery na tekst napisane wielkimi literami lub w jaki sposób możemy szybko zmienić nazwy pomieszczeń na rzucie. Zapraszam i do zobaczenia w kolejnych lekcjach.